Tak jak trener powiedział przed meczem, że ten mecz jest 50 na 50 i tak dzisiaj ten mecz pokazał. Pierwsza połowa dla Brøndby, prowadzili 1-0, w drugiej połowie to my byliśmy drużyną, która dążyła do remisu. Strzeliliśmy bramkę na 1-1, na pewno przed rewanżem wszystko dalej zostaje tak samo, czyli 50 na 50, który zespół awansuje do następnej rundy. Na pewno w drugiej połowie fajne widowisko dla kibiców, bo na pewno ta gra pokazała, że chcemy grać o... Chcieliśmy z tą bramkę strzelić koniecznie i co atak, to zagrożenie pod bramką Duńczyków.
Ta bramka na pewno sporo nam dała, bo jakbyśmy skończyli 0-1 po takiej drugiej połowie, no to trudniej by się jechało do Kopenhagi.
Tak, w piłce zawsze, jak to się mówi, wszystko się wyrównuje, jak drużyna chce za wszelką cenę strzelić tą bramkę, to w pewnym momencie ta obrona pęknie i strzeli się tą bramkę. I tak było dzisiaj. Strzeliliśmy bramkę na 1-1. Mówię, jestem dzisiaj już strasznie zmęczony, więc brakuje mi słów, ale daliśmy z siebie dzisiaj wszystko i będziemy jechać do Kopenhagi po awans.
Tam do Kopenhagi razem z nami kibice, oni dzisiaj dali radę, jedni, w zasadzie drudzy również. Tam też będzie pełny stadion, po to się gra w piłkę, prawda?
No oczywiście, po to są takie mecze, no wiadomo, że my nie możemy się doczekać, aż w Szczecinie otworzą stadion i bo jestem pewny, że dzisiaj by był tu komplet publiczności, bo to jest święto w Szczecinie, europejskie puchary, Szczecin na to czeka i mamy to, niestety na razie możemy tylko grać na połowie stadionu, ale czuć tą atmosferę.